Cześć, tu Radical Polack, a to jest Dunkierka. Koniec I wojny światowej zastał francuską marynarkę wojenną w fatalnym stanie. Na skutek priorytetyzowania armii lądowej straty w sprzęcie rzędu 40% były w realiach wojennych nie do naprawienia. W latach 20. główny nacisk ze względu na ciągłe problemy budżetowe oraz ograniczenia nałożone przez traktat waszyngtoński położono na niszczyciele i krążowniki. Otrzeźwienie przyszło w 1928 roku, gdy Niemcy ogłosiły plan budowy pancerników kieszonkowych klasy Deutschland. Podjęto decyzję o budowie czterech pancerników szybkich, często utożsamianych z krążownikami liniowymi, które miały być bezpośrednią odpowiedzią na rosnące zagrożenie ze strony wschodniego sąsiada. Konstrukcja zakładała szereg rewolucyjnych zmian w konfiguracji pancerników klasy Dunkierka, bo tak właśnie zostały nazwane. Całość uzbrojenia miała zostać umieszczona w dwóch wieżach ulokowanych na dziobie, co w założeniu miało umożliwić zmaksymalizowanie siły ognia w sytuacji pościgu, a okręt miał w zakresie opancerzenia i prędkości przewyższać niemieckie pancerniki. Wiodący okręt klasy Dunkierka został zwodowany już w październiku 1935 roku, by niespełna 4 miesiące później osiągnąć pełną gotowość bojową. Ze względu na problemy finansowe przed wybuchem wojny udało się ukończyć jeszcze tylko jeden, Strasburg. Konstrukcję pozostałych dwóch z czterech okrętów anulowano. Z chwilą wybuchu II wojny światowej Dunkierka w ramach pierwszej eskadry liniowej stacjonowała w porcie w Breście. Okręt uczestniczył w misjach eskortowych oraz wraz z flotą brytyjską podejmował próby przechwycenia niemieckich pancerników kieszonkowych. W obliczu zagrożenia ze strony Włoch 23 czerwca Dunkierkę przebazowano do Mers el Kebir w północnej Afryce, gdzie pancerniki miały blokować potencjalne ruchy floty włoskiej. 2 dni później Francja w obliczu błyskotliwych postępów niemieckiego Blitzkriegu skapitulowała. Tydzień później francuska eskadra z Mers el Kabir została zablokowana przez flotę brytyjską domagającą się kapitulacji i poddania okrętów w obawie przed ich przejęciem przez III Rzeszę. Odpowiedź odmowna skutkowała zmasowanym ostrzałem jednostek francuskich z powierzchni wody oraz z powietrza. Okręt w fatalnym stanie został przetransportowany do Toulonu, gdzie planowano przywrócić Dunkierkę do stanu bojowego. 27 listopada 1942 roku, aby uniknąć przejęcia okrętu przez Niemców, został on zatopiony przez Francuzów. W World of Warships Dunkierka jako pancernik szóstego tiru jest pierwszym reprezentantem floty francuskiej w grze. Cechą wyróżniającą Dunkierki, chociaż istnieje prawdopodobieństwo, że będzie to także cecha wielu francuskich pancerników, jest raczej niekonwencjonalna konfiguracja głównego uzbrojenia artyleryjskiego oraz wynikająca z koncepcji pancerników szybkich poświęcenie części opancerzenia okrętu na rzecz poprawy parametrów prędkości i zwrotności. Na tym samym szóstym tierze w standardowych drzewkach rozwoju w grze posiadamy na chwilę obecną dwa reprezentujące US Navy oraz cesarską marynarkę wojenną pancerniki New Mexico oraz Fuso.
Przyjrzyjmy się poszczególnym parametrom okrętów i sprawdźmy, jak na ich tle prezentuje się pierwszy francuski okręt w grze. Koncepcja pancerników szybkich wraz z charakterystycznym rozmieszczeniem artylerii głównej zakładała położenie nacisku na walkę dziobem w kierunku przeciwnika. W tym względzie oraz chcąc umożliwić osiąganie znacznych prędkości, w sporej mierze ograniczono opancerzenie pancernika. Znajduje to odzwierciedlenie w grze, gdzie jedynie 52 600 punktów wytrzymałości Dunkierki stawia pancernik w pozycji jednego z najsłabiej wyposażonego w tym względzie. Dla porównania, japoński Fuso, dysponując ponad 57 100 punktami wytrzymałości, posiada blisko 8% przewagę, co biorąc ten sam tir okrętów jest różnicą niebagatelną. Niestety nie najlepiej rzecz prezentuje się na polu opancerzenia. W praktycznie każdym parametrze pancernik francuski wypada najgorzej w zestawieniu, by jednocześnie na płaszczyźnie opancerzenia pokładu wypaść na tle konkurencji całkiem przyzwoicie. 25% redukcja obrażeń wyrządzonych przez torpedy w sytuacji trafienia w bąbel przeciwtorpedowy jest dość słabym wynikiem i może stanowić wraz z mizerną pulą punktów wytrzymałości spore wyzwanie w sytuacji zmasowanych ataków torpedowych, czy to ze strony niszczycieli, czy też lotnictwa pokładowego wroga. Niska pula punktów wytrzymałości ma jeszcze jedną negatywną konsekwencję. Efektywność grupy naprawczej jest nieznacznie gorsza od innych pancerników na tym tirze i pozwala na odzyskanie maksymalnie nieco ponad 7300 punktów wytrzymałości na załadunek, przy blisko 7500 na New Mexico i ponad 8000 na Fuso. W ogólnym rozrachunku mamy więc na polu wytrzymałości opancerzenia do czynienia ze względnie słabym okrętem, którego przeżywalność będzie ograniczona w jeszcze większym stopniu przez bardzo wyraźnie zarysowaną nadbudówkę dziobową, co naraża cały okręt na otrzymanie sporych obrażeń w wyniku pożarów oraz bardzo wysokie, płaskie powierzchnie burt, które w sytuacji ostrzału od ich właśnie strony będą stanowiły bardzo łatwy cel do przebicia. Trzeba jednak tutaj pamiętać o założeniach, jakie przyświecały projektantom i konstruktorom Dunkierki. Pojedynki powinny być prowadzone od strony dziobu pancernika. Dla pełnego wykorzystania tej koncepcji konieczne było odpowiednie ulokowanie uzbrojenia artyleryjskiego na pancerniku. 8 armat kalibru 330 mm umieszczono w dwóch poczwórnych wieżach ulokowanych w rejonie dziobu, a cofnięcie głównej nadbudówki pozwala nie tylko na rozległe pole ostrzału w rejon dziobu, ale także biorąc na wzgląd tak skoncentrowane położenie całości artylerii, na bardzo zadowalające możliwości prowadzenia ostrzału w rejon burt i rufy bez konieczności drastycznego odsłaniania pancerza burtowego. Na dodatek wieże Dunkierki dysponują najlepszym zestawieniu 36-sekundowym czasem potrzebnym do 180-stopniowego obrotu wież. Nic nie można zarzucić także donośności francuskich armat, które pozwalają Dunkierce na rażenie celów oddalonych nawet o 18,2 km.
Będące w zasadzie standardem uzbrojenia szóstotirowych pancerników armaty 356 mm, tutaj zarówno na Fuso, jak i New Mexico, przewyższają na płaszczyźnie kalibru 330 mm armaty pancernika francuskiego. Będzie to miało bezpośredni wpływ na szereg parametrów balistycznych. W tym względzie Dunkierka dysponuje dość wysoką szybkostrzelnością 2,1 strzału na minutę oraz bardzo satysfakcjonującą prędkością wylotową pocisków, najlepszą spośród wszystkich zestawianych pancerników. Niestety niższy kaliber oznacza także mniejszą masę, a więc niższy potencjał destrukcyjny i penetracyjny. Zarówno na płaszczyźnie pocisków odłamkowo-burzących, jak i przeciwpancernych mamy więc do czynienia z jednostkowo mniejszymi obrażeniami, a dodatkowo wyższa o 50% liczba armat, tutaj 8 do 12, pancerników ze standardowych drzewek przekłada się, nawet pomimo wysokiej szybkostrzelności, na bardzo niskie wartości DPM-u jednostki francuskiej. Trzeba jednak pamiętać, iż parametr obrażeń na minutę nie do końca musi oddawać faktyczny potencjał okrętu. W wielu sytuacjach spora liczba okrętów w grze, aby zmaksymalizować siłę ognia, będzie zmuszona do prowadzenia ostrzału całą burtą, pozostawiając przez spory okres czasu na mniej więcej stałym kursie, narażając się na coraz celniejszy ostrzał wroga, a ewentualne drastyczne zwroty spowodują konieczność czasochłonnego obrotu wież. Na tym polu Dunkierka ze swoją poniekąd unikalną konfiguracją artylerii głównej unika większości podobnych problemów. Tu z pewnością przychodzi także świetne tempo obrotu wież, co w rezultacie oznaczać może, iż francuski pancernik premium posiadał będzie bardzo wysoką skuteczność w wykorzystaniu dostępnego mu DPM-u. Zaskakująco, pomimo niższego od konkurencji kalibru dział, Dunkierka dysponuje najwyższą w zestawieniu 35% szansą wywołania pożaru pociskami odłamkowo-burzącymi. Rozmieszczenie całości uzbrojenia głównego na dziobie wymusiło zapewnienie osłony za dość wrażliwej rufy pancernika. W tym celu większość niższokalibrowego uzbrojenia artyleryjskiego znalazła się na przeciwległym krańcu okrętu. 16 uniwersalnych armat kalibru 130 mm ulokowano na poczwórnych oraz podwójnych wieżach. W obu wariantach dysponują one świetną 5-kilometrową donośnością oraz podobnie najlepszą na tirze szansą wywołania pożaru. Niestety względnie niska szybkostrzelność dość wyraźnie przekłada się na niski DPM artylerii dodatkowej, a rozlokowanie w rejonie rufy z ograniczonymi kątami ostrzału w kierunku dziobu może nieco utrudniać efektywne wykorzystanie tego elementu uzbrojenia, nawet pomimo bardzo dobrej donośności. Uniwersalne armaty 130 mm stanowiące uzbrojenie dodatkowe Dunkierki są również odpowiedzialne za zapewnienie pancernikowi ochrony przeciwlotniczej dalekiego zasięgu. Na średnim 3-kilometrowym oraz bliskim ponad 1-kilometrowym dystansie dodatkowe wsparcie zapewni szereg działek 37 mm i ciężkich karabinów maszynowych.
O ile jednak na najdalszym 5,2 km zasięgu artylerii przeciwlotniczej ochrona jest względnie przyzwoita, o tyle wraz ze zbliżaniem się do pancernika wartości DPS-u uzbrojenia przeciwlotniczego wzrastają o poniżej 90% w stosunku do wartości zapewnianych przez artylerię przeciwlotniczą dalekiego zasięgu. W rezultacie, pomimo względnie zadowalającej skuteczności armat 130 mm, Dunkierka dysponuje niewspółmiernie słabą ochroną przeciwlotniczą. Sytuację częściowo będzie ratował odpowiedni dobór umiejętności kapitana, tutaj zdecydowanie podstawowy i zaawansowany trening strzelecki, oraz można się pokusić o ręczne sterowanie ogniem artylerii przeciwlotniczej oraz, będące dostępne wyłącznie na francuskim pancerniku premium, możliwość wystrzeliwania myśliwca katapultowanego. Położenie nacisku na rozwijanie jak największych szybkości przekłada się w przypadku Dunkierki na niemal 30 węzłów prędkości maksymalnej pancernika. Na tle konstrukcji ze standardowych drzewek rozwoju pancernik premium prezentuje się w tym aspekcie rewelacyjnie. Nawet słynący z przyzwoitej na swoim tirze szybkości Fuso będzie musiał uznać wyższość Dunkierki. W efekcie mamy do czynienia z najszybszym pancernikiem szóstego tiru w grze. Na płaszczyźnie parametrów zwrotności okręt nie wykazuje ani wyraźnych przewag, ani niedoborów. Raczej spory, 730-metrowy promień skrętu jest jedynie o 10 metrów lepszy od najgorszego w zestawieniu promienia skrętu japońskiego Fuso, jednakże Dunkierka sprawia wrażenie raczej zwinnej i dobrze reagującej na komendy steru jednostki. Pomimo wyraźnie zarysowanej wysokiej nadbudówki głównej oraz względnie sporej ogólnej sylwetki, Dunkierka dysponuje względnie dobrymi parametrami kamuflażu. 16,4 km, z jakich francuski pancernik zostanie wypatrzony, jest co prawda o ponad 2 km gorszy od rewelacyjnego w tym względzie New Mexico, lecz nadal będzie prezentował się lepiej niż japoński Fuso. Dystans, jakiego Dunkierka zostanie wypatrzona z powietrza, jest dość znaczny i wynosi 12 km, chociaż w przypadku klasy pancerników ten parametr nigdy nie należał do szczególnie dobrych. Dunkierka posiada także możliwość zainstalowania na katapulcie samolotu zwiadowczego, który pozwoli na tymczasowe zwiększenie zasięgu rażenia artylerii głównej o dodatkowe 3,2 km, lecz takie rozwiązanie wyłączy możliwość używania samolotu myśliwskiego, co z punktu widzenia dość słabego ogólnego uzbrojenia przeciwlotniczego może nierzadko być wyborem koniecznym. Podsumowując, Dunkierka, będąc pierwszym francuskim pancernikiem w grze, wprowadza na szóstym tirze do rozgrywki pancernikami powiew świeżego powietrza. Nowatorska konfiguracja uzbrojenia głównego przypomina nieco tę obecną w grze na dziewięciotirowym japońskim pancerniku i zapewne nie będziemy musieli długo czekać, aż Dunkierka otrzyma przydomek Mini Izumo. Pomimo ulokowania całości artylerii głównej w rejonie dziobu, pola ostrzału także w kierunku rufy są zaskakująco dobre, a niższy kaliber dział, choć niesie za sobą szereg negatywnych konsekwencji, jak na przykład jednostkowo niższe obrażenia, to poprzez jego skoncentrowanie w dwóch skierowanych w jednym kierunku wieżach, charakteryzujących się swoją drogą świetnym tempem obrotu, jest rozwiązaniem nad wyraz eleganckim i pozwalającym na maksymalizację potencjału destrukcyjnego pancernika. Będzie to niezbędne ze względu na ilościowo oraz jakościowo słabsze uzbrojenie pancernika francuskiego.
Względnie słabe opancerzenie i raczej niska pula punktów wytrzymałości wymusza bardzo ostrożną rozgrywkę, lecz możliwość prowadzenia pojedynków artyleryjskich bez konieczności zbędnego odsłaniania wrażliwego pancerza burtowego może znacznie ułatwić wyjście z wielu sytuacji obronną ręką. Uzbrojenie dodatkowe jest całkiem solidne i choć posiada rewelacyjny na tym tirze 5-kilometrowy podstawowy zasięg, to umieszczenie go w sporej mierze w rejonie rufy czasami ograniczy możliwość w pełni skutecznego jego wykorzystania. Jednym z wyróżników Dunkierki jest również bardzo dobre, jak na ten tir, prędkość maksymalna sięgająca 29,5 węzła. Oznacza to, iż francuski pancernik świetnie nadaje się do operowania w zespołach z krążownikami oraz będzie dysponował faktycznie niespotykaną dla tej klasy okrętów na tym tirze możliwością decydowania o miejscu i czasie starcia. Na koniec zwyczajowe pytanie, czy warto. Po sprawdzeniu, co reprezentuje sobą Dunkierka, uważam, że jest on okrętem ze sporym potencjałem i dość odmiennym od dotychczas dostępnym na szóstym tirze stylu gry. Okręt z początku wydaje się bardzo kruchy i niedostatecznie uzbrojony, lecz w rękach doświadczonego gracza potencjalne wady francuskiego pancernika nie będą wielką przeszkodą w osiąganiu bardzo satysfakcjonujących rezultatów. Wymagane jednak będą dość dobra znajomość gry oraz rozeznanie w sytuacji na polu walki. I chodzi tutaj o umiejętność gracza. Okręt jest godny polecenia, choć należy pamiętać, iż jako na chwilę obecną jedyny francuski okręt w grze, brak możliwości zakwaterowania któregoś z naszych już doświadczonych kapitanów wymusi powolny rozwój umiejętności poniekąd od zera. A jakie jest wasze zdanie na temat nowego okrętu premium, zwiastującego pojawienie się w bliżej nieokreślonej przyszłości francuskiego drzewka rozwoju w World of Warships? Jak zwykle cieszę się na wszystkie wasze komentarze, a jeśli recenzja przypadła wam do gustu, zapraszam do polubienia wideo i subskrybowania kanału. Zapraszam was również na moją stronę na Facebooku, gdzie staram się na bieżąco umieszczać informacje dotyczące wszystkiego, co związane z World of Warships. Dzięki za uwagę. Radical Polack.